Głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znami danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Jakiś jestem nies...
Głośniej.
Jakiś jestem niespokojny wcale dzisiaj spać nie mogę i zwierzęta hałasują, więc wstanę i pójdę w drogę.
Śpij już, Bartek, północ blisko, jak dzień będzie, pora wstać. Tobie wtedy chce się spać. Ciężki dziś dzień Betlejem, ludzi pełno przyjechało, spis ludności już się zaczął, miejsc do spania brakowało.
Hej, pastuszkowie, hej, pastuszkowie, zbudźcie się mili, byście tej chwili nie przeoczyli. Dziś na tej ziemi cud się wydarzył, maleńkie dziecię chce ludzko zbawić.